Całkiem pojemny. Hop. To jest nowa Octavia. Samochód, który naprawdę bardzo zmienił się względem poprzedniej generacji i jest znacznie fajniejszym autem kompaktowym, kompaktowym niż większość konkurentów. Po pierwsze, umówmy się, to nie jest klasa średnia. Ja wiem, że ten samochód urósł i to bardzo, gdyż mierzy cztery i siedem dziesiątych metra długości, czyli dokładnie tyle, ile kiedyś właśnie mierzyły samochody klasy średniej, ale to wciąż pełnoprawny kompakt. Widać to nie tylko w wykończeniu, ale także w gamie jednostek napędowych i przede wszystkim w wyposażeniu, choć to względem poprzedniczki zmieniło się nie do poznania. Podstawowa kwestia. Rozstaw osi ma tutaj dwa i siedem dziesiątych metra, niecałe, czyli jest jednak znacznie mniejszy niż w przypadku Superba. Zwiększono za to zwis tylny i przedni, dzięki czemu auto nabrało nowych, atrakcyjnych proporcji i jednocześnie stało się pakowniejsze. Udało się uzyskać większy bagażnik, który ma sześćset siedemdziesiąt, przepraszam, sześćset czterdzieści litrów pojemności, prawie bym przekręcił. Jest bardzo ustawny, ma fajne skrytki po lewej i po prawej stronie, jest oczywiście wyposażony w tunel narty, a w przypadku tego auta znajdziemy jeszcze pełnowymiarowe koło zapasowe. Chodźcie naprzód. Z tej perspektywy nowa Octavia zdecydowanie prezentuje się dużo lepiej od poprzedniczki, zwłaszcza za sprawą fajnych, wąskich lamp, które wreszcie nie są podzielone w jakiś dziwny sposób. Są bardzo dynamiczne, eleganckie, płaskie. Front nabrał fajnego stylu. Ciekawym elementem jest to przetłoczenie oraz linia maski pociągnięta po błotniku. E, już na premierze tego samochodu miałem wrażenie, że gdzieś to widziałem i nie myliłem się, ponieważ z tej perspektywy ten samochód naprawdę przypomina, to nie jest żart i to nie jest żadne chwalenie Skody, to jest, to jest pożyczone z Audi T T. Ale wyszło dobrze. Ja wiem, to wciąż Skoda Octavia. Nie ma co się zachwycać autem, które będzie bardzo popularne na naszych ulicach, ale docenimy to, że Skoda naprawdę dobrze zaprojektowała ten samochód, zadbała o każdy detal i w fajnej konfiguracji, w dobrym kolorze ten pojazd prezentuje się elegancko, fajnie, nawet lekko sportowo. Ja osobiście bardzo czekam na wersję R S, która może i nie zaoferuje tak dużo mocy, jakby się chciało, ale jednak będzie fajną i dynamiczną propozycją w tym oto segmencie. Co więcej, całkiem praktyczną. A w środku oczywiście jest i obowiązkowa parasolka. Bardzo wygodny patent. Przepraszam, to miała być parasolka. Tak więc zamiast parasolki mamy zmiotkę. Prawda, przed deszczem nas nie osłoni, ale przyda się w zimie. W każdym razie wnętrze Octavii zmieniło się nie do poznania. Wreszcie wygląda jakoś, wreszcie jest ciekawe i ma bardzo atrakcyjny wyróżnik w postaci kierownicy, która ma tylko dwa ramiona. To dosyć nietypowy element. Naprawdę mało samochodów na rynku oferowanych jest z taką kierownicą, tak więc Czesi trafili naprawdę w dziesiątkę wybierając coś niestandardowego. Poza tym mamy świetny fotel, długim siedziskiem, bardzo wygodnym oparciem i dobrze wyregulowanym zagłówkiem, choć niestety brakuje mu regulacji wzdłużnej. No ale tego Czesi wciąż nie otrzymali. Poza tym mamy tutaj multum schowków. Schowek raz, schowek dwa w podłokietniku, trzy przed pasażerem, wielkie kieszenie w drzwiach oraz jeszcze większa skrytka tutaj przy lewarku skrzyni biegów. Tak to wygląda w środku. Moim zdaniem kokpit ten naprawdę prezentuje się bardzo atrakcyjnie i wyróżnia się na tle konkurencji. Tablet, choć wciąż jest wystający, niestety zabudowane to jest rzadkość, przynajmniej wyrównany jest z linią deski rozdzielczej, tak więc nie wystaje nam ponad całą bryłę. Co więcej, to jest ciekawy element, miziasty, deskę rozdzielczą obszyto tkaniną. Do tego mamy miękkie plastiki tutaj i tutaj i tutaj. To jest twarde i to jest twarde, ale to jest standard. Cała reszta prezentuje się bardzo zacnie. A więc, co nowego? Przede wszystkim mamy bardzo fajnie zrobioną deskę rozdzielczą z przyciskami sterującymi, które zostały pozostawione w formie fizycznej i to jest ogromny plus tego auta i duży atut względem Golfa czy Leona, które sterowane są tylko i wyłącznie z poziomu ekranu. Tutaj też klimatyzację ustawiamy już przyciskami na ekranie, ale całe sterowanie możemy wywołać jednym konkretnym przełącznikiem. Tak samo ustawienia parkowania i główne ustawienia samochodu. To jest świetna rzecz. Mamy też nowe cyfrowe zegary, które dosyć mocno się zmieniły, ponieważ ekran ma ten sam kształt, tę samą formę, ale dostał całkowicie nową grafikę. I tak oto sterowanie zostało nieco uproszczone, gdyż mamy na przykład prawy komputer przełączamy w ten sposób, zatwierdzamy wybraną opcję, przełączamy się na lewy, wszystko robiąc rolką tutaj na kierownicy. Więc mamy też inne widoki, które przełączamy tymi dwoma przełącznikami. Uproszczony, mapa oczywiście dla nawigacji i inne ustawienia. To jest świetna rzecz. O schowkach już wspominałem. Przy tym centralnym mamy dwa gniazda U S B. Ilość przestrzeni na tylnej kanapie. Pod tym kątem Skoda naprawdę wciąż wygrywa, a do tego wreszcie zyskała długie siedziska. Ponieważ do tej pory z reguły i Superb i Octavia miały dosyć krótkie siedziska, a tutaj mamy bardzo dużo miejsca na nogi. Ja mam metr osiemdziesiąt pięć wzrostu i bez problemu siadam sam za sobą. To akurat jest twarde, ale na szczęście podłokietnik zostawiono miękki. No cóż, wciąż mówimy o samochodzie kompaktowym. Druga fajna rzecz. Kieszeń na smartfona, ukryta tutaj w fotelu, tak więc można go wygodnie sobie schować w czasie jazdy. Poza tym mamy schowek i całkiem spory podłokietnik, oczywiście z uchwytem na napoje, który otwiera się w taki oto sposób. Szkoda tylko, że nie ma tutaj żadnych dodatkowych gniazd U S B. Za to trzeba niestety dodatkowo dopłacić. Jeśli zastanawiacie się, jak jeździ nowa Octavia, to odpowiem wam, że jestem tym mocno zaskoczony, ponieważ zwykle samochód ten, jak Octavia ogólnie, wyróżniał się dosyć sztywnym zawieszeniem o niezbyt kulturalnej pracy. Nie ukrywajmy, to nie był mistrz wybierania nierówności, to nie był samochód, który zachwycał cudowną, aksamitną pracą układu jezdnego. Nie, tutaj tego brakowało. Y, otóż Octavia zwykle no, dosyć mocno dobijała, była sztywna, czasami moim zdaniem nawet zbyt sztywna. I mam wrażenie, że Czesi, podobnie jak Niemcy, bo Volkswagen poszedł tą samą drogą, posłuchali się swoich klientów i trochę ten samochód zmiękczyli. Co mam przez to na myśli? Otóż w przypadku tego egzemplarza Mam seryjne zawieszenie bez adaptacyjnych amortyzatorów, bez żadnych sportowych sprężyn. Taka klasyka gatunku, to co dostajecie w bazowej cenie. I dosyć zaskakujący jest fakt, że samochód ten stał się lekko bujany, jest bardzo sprężysty, bardzo fajnie wybiera wszystkie nierówności, ale jednocześnie jeżeli chcecie się nim pobawić w zakrętach, to nie, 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 nie róbcie tego, bo on tego nie lubi. Nie sprawdzałem go w akcji podczas jakiejś, nie wiem, bardziej wymagającej właśnie jazdy, ale jeżeli wejdziecie sobie na YouTube'a i wpiszecie test łosia po angielsku w przypadku nowej Octavii, to będziecie lekko zaskoczeni, ponieważ samochód ten nie przeszedł go celująco. Chętnie bym to sprawdził, nie mam jak, mam nadzieję, że uda nam się znaleźć w przyszłości przestrzeń, żeby tego typu mm, manewry mógł, móc robić w bezpieczny sposób. Adaptacyjny tempomat, światło L E D Matrix, multimedia z Apple CarPlay, Android Auto, dostęp do Wi-Fi, cyfrowe zegary, mm, dużo gniazdków U S B, światła L E D z tyłu, elektrycznie sterowana pokrywa bagażnika, multum systemów bezpiecze-, multum systemów bezpieczeństwa i wszystko to za sto siedemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych. Tutaj można postawić znak zapytania, ponieważ każdemu według potrzeb, ale patrząc na to, ile kosztują teraz samochody kompaktowe, można odnieść wrażenie, że naprawdę Skoda całkiem fajnie wyceniła swój samochód i oferuje bardzo dobre wyposażenie w rozsądnej cenie. Ponieważ ze świecą zaczynamy teraz szukać auta, które wygląda całkiem nieźle i oferuje dobry, mocny silnik i sensowne wyposażenie za mniej niż sto dwadzieścia tysięcy złotych w segmencie aut kompaktowych. Ceny poszybowały w górę, zresztą cena transakcyjna średnia w Polsce dochodzi już do stu dwudziestu tysięcy złotych, co jest naprawdę swego rodzaju abstrakcją.